Siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, o godzinie trzeciej nad ranem czasu tokijskiego, Richard Sorge siedział w swoim mieszkaniu w ekskluzywnej dzielnicy Azabu, wpatrując się w kartki zapisane szczegółowymi notatkami, które dosłownie decydowali o losie milionów ludzi. Za oknem Tokio spał, niewiadome tego, że za kilka godzin rozpocznie się wydarzenie, które wstrzśnie całym światem, ale Sorge wiedział. I informacja, którą posiada, była cenniejsza niż jakakolwiek armia. Richard Sorge nie wygląda jak typowy szpieg. Wysoki, przystojny czterdziestosześcioletni Niemiec z siwiejącymi włosami i charyzm, która otwiera mu wszystkie drzwi w tokijskim high society. Oficjalnie był korespondentem szanowanej niemieckiej gazety Frankfurter Zeitung, członek partii nazistowskiej, zaufany doradca niemieckiego ambasadora w Japonii. Mężczyzna, który miał dostęp do najważniejszych tajemnic osi, ale w rzeczywistości był najlepszym sowieckim szpiegiem dwudziestego wieku. Agentem G R U, sowieckiego wywiadu wojskowego, który od prawie dekady budowa najbardziej skuteczny się wywiadowcz w historii państwa. I tego ranka, siódmego grudnia, posiada informację, która mogła zmienić wszystko. Na biurku przed nim leży dokumenty, które zdobył w ostatnich tygodniach. Każdy z nich by kawakiem ukadanki. Rozmowy z japońskimi oficerami na przyjściach dyplomatycznych. Wzmianki od japońskich dziennikarzy, którzy nie zdawali sobie sprawy, jak wiele zdradzaj. Dokumenty od jego japońskiego kontaktu Ozaki Hotsumiego, kluczowego informatora, który miał dostęp do najwyższych szczebli japońskiego rządu Pontia. I wszystkie te kawaki układaj się w jeden przerażający obraz. Japonia szykowała się do ataku, ale nie przeciwko Związkowi Sowieckiemu, przeciwko Stanom Zjednoczonym. To była informacja, na którą Moskwa czekała przez miesiące z rosnącą desperacji. Od czerwca, gdy Wehrmacht uderzy na Związek Sowiecki w operacji Barbarossa, sowieckie dowództwo jo w cichym strachu przed drugą inwazji, inwazji z Dalekiego Wschodu, inwazji Japonii przez Mandżurię do sowieckiej Syberii. Jeśli Japonia zaatakowałaby od wschodu, podczas gdy Niemcy nacieraj od zachodu, Związek Sowiecki byłby zmiatony między dwoma armiami. To by koszmar, który nie dawa spa Stalinowi. Dlatego trzyma na Dalekim Wschodzie prawie milion żołnierzy. Milion dobrze wyszkolonych, dobrze wyposażonych żołnierzy, którzy rozpaczliwie byli potrzebni do obrony Moskwy. Wehrmacht był tylko osiemdziesiąt kilometrów od stolicy. Czołgi niemieckie widziały wie Kremla przez lornetki. Każdy dzień przynosi nowe raporty o przełamanych liniach obrony, o okronych armiach, o miastach zajmowanych przez nieprzyjaciela. Moskwa była na krawędzi upadku. I Stalin wiedział, że bez wzmocnień z Syberii stolica spadnie.
Ale przerzucenie tych wojsk z Dalekiego Wschodu bo ją hazardow. Jeśli Japończycy zaatakowaliby, gdy wojska będą w transporcie, Syberia byłaby bezbronna. Cały Daleki Wschód S R mógłby zostać zajty w ciągu tygodni. Stalin potrzebował pewności, nie domysłów, nie przypuszczeń, ale twardych faktów o japońskich intencjach. I Sorge miał te fakty. Przez ostatnie tygodnie jego się zbierała szczególne informacje. Ozaki Hotsumi, jego najważniejszy japoński agent, uczestniczy w poufnych spotkaniach z premierem Konoe Fumimaro. Relacjonowa o zaciekłych debatach w japońskim rządzie. O dwóch frakcjach walczących o dusz japońskiej polityki zagranicznej. Pierwsza frakcja, z armii na czele, chciała ataku na Sowieck Syberii. Argumentowali, e jest to naturalna kontynuacja japońskiej ekspansji w Azji kontynentalnej. E zasoby Syberii, jej drewno, wgiel minerał by dokładnie tym, czego Japonia potrzebowała. I e Związek Sowiecki, walczący z Niemcami na zachodzie, by słaby i podatny na atak. Ale druga frakcja, zdominowana przez marynark wojenny, miała inne plany. Spoglądali na południe, na holenderskie Indie Wschodnie z ich naft, na brytyjskie Malaje z jej kauczukiem, na francuskie Indochiny, na Filipiny kontrolowane przez Amerykanów. Cały południowy Pacyfik by pin zasobów, które Japonia potrzebowała do swojej wojny w Chinach i dalszej ekspansji. Ale była przeszkoda. Flota Pacyfiku Stanów Zjednoczonych, zakotwiczona w Pearl Harbor na Hawajach. Dopóki ta flota istniała, każda japońska ekspansja na południe była zagrożona. Amerykanie mogli uderzyć w japońskie linie zaopatrzeniowe, odciąć dostęp do surowców, unieruchomić całą operację. Wic marynarka wojenna miała plan. Zaskakujcy atak na Pearl Harbor. Zniszczy flot amerykański w jednym decydującym uderzeniu. Wyeliminowa zagrożenie, zanim Stany Zjednoczone bd mogły się zmobilizować. A potem, przy amerykańskiej flocie na dnie, przejść do zawładnięcia zasobami południowego Pacyfiku. Debaty trwały miesiące. Armia argumentowała za atakiem na S R, marynarka za atakiem na U S A. Cesarz Hirohito, który miał ostatnie słowo, by niezdecydowany. Ale w końcu marynarka wygra, powody by praktyczne. S R, mimo problemów, nadal by potnym przeciwnikiem. Kampania letnia przeciwko Sowietom przy Nomonhan w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zakończa się japońsk porak. Generałowie pamiętali sowieckie czołgi i artylerię miac japońskie pozycje. Pamiętali tysiące zabitych za kilka kilometrów zyskanego terytorium. I by te inny czynnik. Pakt o neutralności między Japonią a S R R, podpisany w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Japonia da sowo e nie zaatakuje. I cho w czasie wojny sowa to niewiele znacz, japońskie dowództwo uznało, e ryzyko związane z atakiem na S R R było za wysokie w porównaniu z nagrodami. Południowy Pacyfik, z drugiej strony, obiecywa wszystko, czego Japonia potrzebowała. Ropa, kauczuk, cyna, ry i najważniejsze, stosunkowo sab obron. Brytyjczycy byli zajci w Europie i Afryce. Holendrzy i Francuzi byli pokonani w Europie. Amerykanie, chopotni, byli nieprzygotowani i izolacjonistyczni. Marynarka wojenna argumentowała, e jedna decydująca bitwa w Pearl Harbor mogłaby da Japonii rok, moe dwa, wolnej rki na Pacyfiku. Wystarczająco długo, by ustanowić obron stref, która sprawia by, e kosztowne dla Ameryki gdzie próba ich wyrzucenia. Wic decyzja została podjęta. Atak na Pearl Harbor. Operacja rozpocznie się siódmego grudnia. Sorge dowiedzia się o tej decyzji fragmentami. Nigdy nie było jednego dokumentu mówiącego wszystko. Zamiast tego by setki małych wskazówek. Ozaki wspomnia o spotkaniu Rady, na którym dyskutowano o południowej opcji. Inny kontakt, japoński oficer z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, wspomnia o napitych rozmowach z amerykańskim ambasadorem. Kolejny informator, dziennikarz z dostępem do marynarki wojennej, mówi o tajemniczym skupieniu floty w północnych wodach. Kada wskazówka była fragmentem. Ale Sorge by mistrzem w czyniu fragmentów. I do końca listopada mia pełny obraz. Japonia szykowała się do ataku na Stany Zjednoczone. Data nie była jeszcze pewna, ale wszystko wskazywało na początek grudnia. Miejsce było pewne – Pearl Harbor. Dla Sorge była to informacja o absolutnym znaczeniu strategicznym. Jeśli mógł przekazać ją do Moskwy z absolutną pewnością, Stalin mógłby przerzucić syberyjskie oddziały na zachód bez strachu przed japońskim atakiem. Te oddziały mogły uratować Moskwę. Mogły zmienić bieg całej wojny. Ale by problem. Sorge ju wysyła raporty o japońskich intencjach przez ostatnie miesiące. We wrzeniu wysa depesz mówic, ej Japonia zdecydowała się nie atakować S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Ale moskiewskie centrum nie było przekonane. Chcieli więcej pewności. Chcieli dowodów. Stalin by notorycznie podejrzliwy o raporty wywiadowcze. Przed operacją Barbarossa sowieccy szpiedzy w Europie wysyłali dziesiątki ostrzeżeń o zbliżającej się niemieckiej inwazji. Stalin zignorował je wszystkie, przekonany, eby czci brytyjskiej prowokacji mającej na celu wciągnięcie S R R do wojny z Niemcami. Dopiero gdy czołgi Wehrmacht rzeczywiście przekroczy granic, uwierzy. I wtedy było za pono. Sorge wiedział, e jego raporty mógł spotkać się z tym samym sceptycyzmem. Dlatego by tak dokładny w zbieraniu szczegółów. Dlatego czeka, a mia nie tylko domysły, ale konkretne informacje o dacie i celu.
I teraz, siódmego grudnia, mia wszystko. Ozaki przekaza mu ostateczne informacje poprzedniego dnia. Flot operacyjna japońska flota zaatakowała Pearl Harbor siódmego grudnia czasu hawajskiego, ósmego grudnia czasu tokijskiego, wyruszyła z północnych wód pięć dni wcześniej. Trzy lotniskowców, dwa pancerniki, dwa cikiekrowniki, dziesiątki niszczycieli i okrętów podwodnych. Największa flota uderzeniowa, jak Japonia kiedykolwiek zmontowała. A ich cel by jasny. Pearl Harbor. Sorge wiedzia, e musi wysłać tę informację natychmiast. Jego radiowiec Max Clausen by gotowy, mieli bezpieczny szyfr, mieli procedury. Ale by te ryzyko. Japońska kontrwywiad nasilia swoje działania. Wiedziela, e w Tokio działają sowieckie sieci wywiadowcze. Podsłuchiwali transmisje radiowe. Kada transmisja była ryzykiem wykrycia. Ale to było ryzyko, które musia podjąć. Moskwa potrzebowała tej informacji. Nie za tydzień, nie za kilka dni, teraz. Sorge napisa swój depesz w najbardziej zwisy sposób, jaki mógł. Kade słowo bojeżone, kade zdanie było precyzyjne. Japonia zaatakuje Pearl Harbor siódmego grudnia. Potwierdzam adnych planów ataku na S R R. Powtarzam, adnych planów ataku na S R R. Clausen zakodowa wiadomo i rozpocz transmisji o czwartej rano. To była niebezpieczna godzina. Ciemno dawa pewny oson, ale japońskie stacje podsłuchowe działają co do Kada minuta transmisji zwiększa ryzyko. Transmisja trwa dwadzieścia minut. dwadzieścia minut, podczas których Sorge siedzia przy oknie, palc papierosa za papierosem, nasłuchując kadego dwiku na ulicy, kadego samochodu, który mógłby być japońsk policji taj. Ale transmisja zakończa się bez incydentów. Wiadomo była w drodze. Teraz wszystko zależy od tego, czy Moskwa jej uwierzy. Depesze Sorge dotary do moskiewskiego centrum G R U około ósmej rano czasu moskiewskiego. By natychmiast przekazane do Kremla, do Stalina. Reakcja była ostrona. Stalin przeczyta raport. Przeczyta go ponownie. Rozmawia ze swoimi doradcami. Sorge by niezawodnym agentem, to prawda. Ale czy mona bo zaryzykowa na podstawie jednego raportu, nawet od najlepszego szpiega? Ale potem zaczyna pywa inne raporty. Amerykańska ambasada w Moskwie przekaza ostrzeżenia o możliwym japońskim ataku na amerykańskie terytoria. Brytyjski wywiad przesa podobne informacje. Wszystkie puzzle zaczy pasowa. I Stalin podjął decyzję. Jeśli Japonia rzeczywiście zamierzała zaatakować Amerykanów, a nie S R R, to sowieckie oddziały na Dalekim Wschodzie mogły zostać przerzucone. Nie wszystkie. Musia zachować się na wypadek, gdyby Japonia jednak zmienia zdanie. Ale znaczny czot wystarczająco długo, by zrobi ronic pod Moskwę. Rozkazy zostaj wydane. Dziesiątki dywizji syberyjskich otrzymaj polecenie przygotowania do transportu na zachód, wie oddziały, doświadczone w walce w zimowych warunkach, wyposażone w odpowiedni odzie i sprzęt.
Gotowe do walki w niegu, który już zaczyna pada na podejściach do Moskwy pięcej. Kilka godzin po niej, o godzinie siódmej trzydzieści rano czasu hawajskiego, pierwsza fala japońskich samolotów ukazała się nad Pearl Harbor. sto osiemdziesiąt trzy samoloty. Bombardujce i torpedujce zakotwiczon flot Pacyfiku. W ciągu dwóch godzin osiem pancerników zostało zniszczonych lub ciko uszkodzonych. Prawie dwieście samolotów zniszczonych na ziemi. Ponad dwa tysiące Amerykanów zabitych. By to najpotniejszy atak w historii amerykańskiej floty, szokujcy, druzgocy i dokładnie taki jak Sorge przewidział. Gdy wiadomo o ataku dotara do Moskwy następnego dnia, Stalin wiedział, że Sorge mia rację. Japonia zaatakowała U S A. Nie syberyjskie oddziały mogłyby przerzucone bez strachu. I w ciągu następnych tygodni to wanie te oddziały uratowały Moskwę. W bitwie pod Moskwą w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku dwie syberyjskie dywizje uderzyły na wyczerpany Wehrmacht z taksi, e niemieccy onierze, nieprzygotowani na sowiecki zimowy ofensyw, zostali odrzuceni od stolicy po raz pierwszy w tej wojnie. To był punktem zwrotnym. Pierwszy wielki niemiecki odwrót. Pierwszy dowód, e Wehrmacht nie by niepokonany. I wszystko to było możliwe, ponieważ Stalin mógł bezpiecznie przerzucić oddziały z Dalekiego Wschodu. Mógł to zrobić, ponieważ mia pewno, e Japonia nie zaatakuje. A mia te pewno dzięki jednemu człowiekowi, Richardowi Sorge. Sorge nigdy nie zobaczy rezultatów swojej pracy. Miesiąc po ataku na Pearl Harbor w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, jeszcze przed atakiem, został aresztowany przez japońską policję tajną. Jego się została zdemaskowana. Ozaki Hotsumi został aresztowany tego samego dnia. Przez trzy lata Sorge był przesłuchiwany w japońskim więzieniu, torturowany, zmuszany do zezna. Ale nigdy nie zdradzi wszystkich swoich tajemnic. Nigdy nie wyda wszystkich swoich kontaktów. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Sorge i Ozaki zostali powieszeni w więzieniu Sugamo w Tokio. Ich mier była cich. Japońska cenzura sprawia, że historia największej sieci wywiadowczej w Japonii została ukryta przed opinii publicznej. Ale w Moskwie Sorge został zapamiętany. Po wojnie Stalin, który rzadko chwali kogokolwiek, nazwa go bohaterem zwisku sowieckiego pontu. Jego informacje, szczególnie te z siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, zostały uznane za decydujące dla sowieckiego zwycięstwa Ponto. Moment, gdy sowiecki wywiad odkrył prawdziwy cel Japonii, by momentem, który uratował Moskwę. By momentem, który zmieni bieg drugiej wojny światowej. I by momentem, który pokaza, że czasami pojedynczy człowiek, zwaciw informacji w odpowiednim czasie, może zmieni historię bardziej niż armia.